Skoro chciałem powiedzieć.
Yo, siemanko widzowie, z tej strony Domino. Witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. A dzisiaj zrobimy wielki opening. Jeszcze nie wiem, ile to będzie pakietów, ale coś około trzydziestu. Bo nawet pakiet jeszcze nie kupiony. Jak sami widzicie, mam tylko tutaj jeden. Okej. Więc tak. E, możemy już sobie tutaj lecieć. Mamy pakieciki oczywiście. Jak to jest zawsze w Hearthstone'ie. E, za, za, za każdym razem, kiedy dziesięć się kupi. My sobie tutaj mamy trzynaście. Boom. Jest zrobione. E, możemy sobie wrócić i co? Zaczynamy. Mam czternaście jak na razie pakietów. To co? Lecimy z pierwszym. Zobaczymy co, co, je, jak będzie. Epicki.
Epicka karta.
Dobrze. A, a tutaj. Dobra. I będziemy, będę tutaj pisał w rogu epickie oraz, oraz legendarne. Dobra. I lecimy z nowym dodatkiem! Mam pierwszą rzadką kartę. I lecimy dalej. O, ciekawe co tutaj będzie. Czekałem na ten moment od bardzo dawna.
Złota rzadka karta.
Uuu, złota rzadka! Grzybowy los, spoko! Lecimy dalej. Złotych nie będę pisał, znaczy będę pisał tylko legendarne i epickie. I, i ile nam się trafiło? Czego to nam się tutaj, tutaj nie zrobiło? No i dobra, co? Let's go! W, pierwszych, w pierwszych dziesięciu pakietach powinno być legenda. I jest, mamy uwięziony An Antean. Ale my chyba go mamy, z tego co wiem, ale nie, za bardzo nie patrzyłem. Że wam powiem. Znowu rzadka. O, mam do Libram Paladyna. Więc jest fajnie. Dobra. Kolejny pakiecik. Musi tutaj być legenda. <laughs> Jest legenda, jest legenda, jest pierwsza legenda! Lecimy! Trzy, dwa, o, jeden. Tok! Jest! Mamy to, co nam było potrzebne do właśnie Demon Huntera i pięknie jest! Hu! Będzie też odnośnik. Tutaj, nie wiem, mam odbicie lustrzane. E, karty Demon Huntera i też będzie legendarny w ogóle. Wow! Lecimy dalej!
Dobra, lecimy w dalszym pakiecie, ale ja się mega jaram, słuchajcie. Jeszcze taka legenda, która będzie mega grana. Uuu. Mega się, naprawdę mega się cieszę. Jak mówiłem, w, pierwszy, w pierwszych dziesięciu będzie gwarantowana legenda. Zobaczymy jak dalej. Okej. Więc co, tutaj, o, tutaj jest zwyczajny pakiet. O, ciekawe. Fajnie, fajnie. Brawo. <laughs> Spoko. Dzięki, dzięki wielkie. Ładnie, bardzo, bardzo ładnie. Eee, <laughs> jeszcze raz. Po prostu muszę zrobić zapis z live'a, no niestety. A no jak to się nie mogą... O, o, jest epicka. Epicka. O, spoko. Fajnie, fajnie. Kurczę, tylko niestety nie, nie, musi, będę musiał później oddzielnie to nagrać dla was. E, niestety. Druga legendarna karta! Wow! Lecimy i lecimy! Taka Kama! Jest! Tak! O yes! Tak! Tak! Mega, mega, mega! Zobaczcie, Akama! Oh my god! Dwie legendy! Dziesięć pakietów, dwie legendy, jo! Lecimy dalej, lecimy! Epicka! Rzadka! O, ręka Guldana! Epicka karta! Ogólnie to jest słaba też karta, ale... Uuu! Boom! Legendarna. Teraz lecimy dalej. Słuchajcie. Mega. Mega, mega, mega. E, to będzie rzadka. O, druga ręka Guldana. Fajnie, o, mam fajny sekret i ogólnie droga będzie chyba Stealth Rogue. Z tego co miałem. Lecimy ostatni na razie pakiet i później się prze... później um, robię taki... E, robię cięcie krótkie. O, i się przyłączymy. To jest fajne. Ale tak chyba już mamy, z tego co wiem. No i dobra. Otwórzmy sobie teraz te pakiety. No i co? Zaczynamy. Mam pierwszego pakiecika. Zobaczmy, czy tutaj coś ciekawego wyleci. Na, e, na razie nic.
I lecimy dalej. Spoko. Let's go! Kolejny pakiecik. O, mam rzadką. Coś jeszcze? No na razie nic. E, o, ale fajne. To jest do Demon Huntera, więc dlaczego nie? Okej. E, rzadka. Mm. Dziwne. Jak na razie. O, widmowa wizja. I dwie karty do Demon Huntera. No to fajnie. Lecimy z kolejną. Aaaa! Lecimy! Słuchajcie. Lecimy. Rzadka kolejna? Co jest? Ile tych powtórek tutaj jest? To jest mega dziwne. Oby teraz była legenda. Słuchajcie. I teraz, uwaga, jest legenda. Niech to szczęście będzie. I legenda? No niestety nie ma legendy. Hm. Coś słabo, bym powiedział. Rzadka karta. <clears throat> Dziewięć pakietów jeszcze nam zostało. No i fajnie. Słuchajcie, dobra, teraz coś musi wylecieć. I legenda. Kolejny pakiet zwyczajny, to to już aż dziwne, bym powiedział. To jest aż bardzo dziwne. Epicka. Dobrze. Więc co, lecimy raz, dwa, trzy, cztery i epicka.
Epicka karta.
Epicka. O, Doroga to jest bardzo fajna karta, bo jeżeli kontro... dobierzesz dwie karty, jeżeli kontrolujemy stronnika z ukryciem i to jest naprawdę bardzo fajne. Więc to siedem. Jeszcze sześć pakietów oprócz tego. Legendarna! Elo Benz.
Legendarna karta.
Keldan. Ciemiężca. E, ogólnie też fajne, taki kontrolny Zolok, znaczy Warlock, przepraszam. Fajna karta. Ogólnie mm, jest nawet spoko. Ja, przynajmniej według mnie. Jedną legendę mamy, czy doczekamy się więcej? Musi być więcej, słuchajcie, musi być więcej. Teraz, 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 teraz będzie legenda. Jak nic, teraz jak nic będzie legenda. Rzadka karta. Hm. O, o, o. Kolejny pakiet. Rzadka karta.
Złota zwykła karta.
Ale złota zwykła karta, słuchajcie. O, to jest nawet Oponka Furii. Jest bardzo fajną kartą. Kokszono.
Koksz, koksz, koksz. Znowu zwykły pakiet. No to jest mega dziwne. A jest takie me- jest, jest bardzo dużo tych pakietów. To teraz musi być legenda, albo epicka, nie legenda. Dwie rzadkie. Dwie rzadkie, fajne, fajne, mega fajne. Pakietik. I ostatni pakiet. Jak na razie. W tej półce przygotowałem i zaraz przejdziemy do dalszej części. Tak, dokładnie. Boom. Rzadka karta. No więc dobra, mamy kolejne jeszcze pakiety. E, teraz sobie będziemy mogli otworzyć. Dobra, zacznijmy jeszcze raz do tego. Uwaga, co tutaj będzie epicka karta. O, złota zwykła karta. Jacie, nieźle. Demoniczny niszczyciel. Czy zarządca, przepraszam. Dobra, e, jeszcze jeden sobie otworzymy. Ja bym to skończył, słuchajcie. Dobra. Rzadka, rzadka. Rzadka karta. I spoko. Więc otworzyłem łącznie trzydzieści, dosłownie trzydzieści pakietów. Myślę, że odcinek wam się spodobał. Oczywiście zostawcie lajka, subskrypcję. A my się widzimy już w kolejnych następnych odcineczkach, więc cześć!